Sometimes I hate the life I made. Everything's wrong every time. Pushing on, I can't escape. Everything that comes my way is haunting me, taking its sweet time.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy youtuberzy. Oto vlog informacyjny na temat a takiego małego konkursu, który postanowiliśmy stworzyć. Jaki on jest, zaraz Wam powiem. Konkurs, który chcemy stworzyć, jest tak jakby sponsorowany przez firmę, e, kameralną firmę NaszeCiuchy i polega on na tym, że e, osoba subskrybująca nasz kanał, więc po pierwsze trzeba zasubskrybować kanał, pisze komentarz pod tym filmem, byle jaki na przykład, ale na przykład mógłby to być komentarz dość kulturalny, tego by się wymagało, typu biorę udział w konkursie, albo konkurs, albo po prostu kropka, nie wiem, żeby tylko był komentarz. A więc, co jest do wygrania? Do wygrania jest koszulka różnego rozmiaru, z własnym, znaczy no dokładnie nie z własnym, tylko stworzonym przez nas na zlecenie osoby, która wygrała konkurs. Może to być napis, grafika, whatever, nie wiem co tam wymyślicie. A więc konkurs będzie trwał tydzień, żebyśmy mieli czas na obejrzenie tego filmu, bo będzie on naprawdę bardzo długi. No i żeby dużo nowych widzów poprzez naszego fan, facebookowego fanpage'a dotarło do tego filmu, który, a fanpage, który swoją drogą powstał niedawno, kilka dni temu, zostanie podany w opisie, tak samo jak nasz sponsor oraz, oraz zasady. No a więc na razie trzymajcie się, cześć. Widzimy się za tydzień w filmiku, o, w którym ogłosimy wyniki konkursu. Na razie, cześć!
You know there's no other. You're blowing my cover. Take me to heaven and back in a second. Light up this fire before you come rushing. You ain't going rough enough.